Codziennie zapierdalam zawrotną prędkością.
Dobrze mi z tym, naprawdę dobrze mi z tym. Gorzej jak się kiedyś spełnią myśli, które są ze mną. Zatrzymam się, stanę, wtedy zrobi się ciemno.
Codziennie zapierdalam zawrotną prędkością.
Dobrze mi z tym, naprawdę dobrze mi z tym. Gorzej jak się kiedyś spełnią myśli, które są ze mną. Zatrzymam się, stanę, wtedy zrobi się ciemno.
Jesteśmy na mojej dzielni właśnie.
Ciężka rozkminka, ciężkie przemyślenia, kiedyś tak nie było.
O, i tu znajduje się studio. W sumie chyba tu się znajduje moje mieszkanie, a w nim jest studio. I tutaj będę nagrywał całą płytę, która na, na razie jeszcze nawet nie wiem, jaki będzie miała tytuł. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Także zapraszam.
Intensywnie staram się żyć powoli, nie wychodzi. Z drugiej strony to nie szkodzi, lubię jak się powodzi. Gorzej jak coś przeszkodzi, jak zaskoczy.
Zaczynamy.
Nie daje spać w nocy, pali się kontrolka, film ciągle się toczy.
Codziennie zapierdalam zawrotną prędkością.
Dobrze mi z tym, naprawdę dobrze mi z tym. Gorzej jak się kiedyś spełnią myśli, które są ze mną. Zatrzymam się, stanę.
Ogólnie pracuję na Abletonie i, i na Reasonie. Fajnie mi się pracuje na tych dwóch programach. Ogólnie łącz, łączę je ze sobą. Reason jest jakby pod, pod Abletonem, jako Rewire. Bardzo fajnie to wszystko pracuje. Tylko że Reasona głównie używam, żeby robić bębny. Reszta jakoś ogarniam wszystko na wtyczkach, na Abletonie. I tak to puszczę razem. A i tak zanim, zanim zacznę zgrywać wokal, to przerzucę sobie to, to już na Wave'a i wrzucę w Abletona jako, jako wave, jako audio. Żeby nie, nie obciążać zbytnio procesora przy nagrywce i, i pamięci mniej go nie zużywać. Dobra. Idę poszukać tekstu. Tak ogólnie sobie założyłem, że yy, tego albumu nie będę nagrywał na dwa czy tam trzy główne wokale. Tylko dużo lampy, kompresja i, i na jeden wokal typowo plus dopowiedzi. Będzie brzmiało klasycznie.
Jest wiele pokus, które krążą między nami i zakłócają spokój, pozornie uszczęśliwiając. Jedne kręcą cię tak bardzo, nie zważasz na konsekwencje i nieważny czas i miejsce, ty i tak zacierasz ręce. Inne wchodzą w krew, także robisz to bezwiednie. Bezwarunkowy odruch, terminy bardzo pokrewne, święta, weekend niepowszednie. Spłacasz długi skarbu państwa swoim zdrowiem i portfelem, idąc dalej tym tropem. Są też pokusy liczbowe, pieniążki jednym słowem, te, dla których tracisz głowę. Zabawy hazardowe napełniają optymizmem, dając ci przyszłości wizję, twoim bliskim robiąc krzywdę. Ulegamy wciąż i nieraz popełniamy błąd, wiedząc, że kolejny dzień przyniesie zwrot. Poprzestawia kropki w głowie nam bądź pozwoli puścić w niepamięć, by stłumić moralny szok, na bok odstawić.
Myślę, że będzie C. Teraz została jeszcze, jeszcze refren i druga zwrotka i trzecia zwrotka. Ale oczywiście tego już wam nie pokażemy, bo muszę coś zostawić na później. Także peace.